Klawiatura gamingowa Razer Ornata Chroma V dwa jest ergonomicznym modelem idealnym do długich rozgrywek. Jedną z największych zalet są ciche klawisze membranowe o szybkim czasie reakcji. Przyciski hybrydowe w tym modelu nie przerwą snu współlokatora. Wielogodzinne rozgrywki mogą przyczyniać się do bólu nadgarstków. Miękka podpórka pozwala na komfortowe ułożenie dłoni i odciążenie ich, a więc dodaje siły do walki. Razer Ornata Chroma V dwa to też doskonały wybór dla miłośników kina. Klawisze multimedialne umożliwiają szybkie i wygodne zmienianie ustawień odtwarzania plików multimedialnych, od poziomu jasności obrazu po głośność dźwięków. Dzięki programowaniu klawiszy możesz ułatwić przygotowania do rozgrywki i przyspieszyć akcje wykonywane przez bohatera. Zapisuj profile użytkownika i programuj makra, które przyczynią się do Twojego zwycięstwa. Dodatkowo klawiatura posiada multifunkcyjną rolkę, która doskonale zastępuje rolkę w myszy. Możesz dodać swoim rozgrywkom odpowiedniej atmosfery, personalizując podświetlenie klawiszy Razer Chroma R G B. Bogate ustawienia pozwalają także na określenie efektu podświetlenia pod kątem rozgrywki. Aplikacja Razer Synapse da Ci pełną kontrolę nad klawiaturą, a także zintegruje pracę innych urządzeń Razer. Ułatwi też przypisywanie najczęściej używanych funkcji do wybranych klawiszy. Razer Ornata Chroma V dwa to przede wszystkim bardzo wygodna klawiatura. Jeśli pracujesz przy komputerze i relaksujesz się grając, to wybierając ten produkt zadbasz o swój komfort. Po więcej informacji na temat Razer Ornata Chroma V dwa wejdź na stronę euro kropka com kropka p l.